Cieszę się, że Was widzę. To znowu ja, Alicja Majewska. Tutaj opowiadam o projektowaniu wnętrz i tworzeniu przytulnej atmosfery w mieszkaniach i domach. To moje hobby i jednocześnie praca. Jeśli podzielacie moją pasję, subskrybujcie mój kanał i nie żałujcie lajków. A teraz przechodzę bezpośrednio do tematu dzisiejszego odcinka.
Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak udekorować salon na święta. Przygotowałam 25 inspirujących zdjęć, które pomoga Wam stworzyć magiczna atmosferę w Waszym domu. Zobaczycie różnorodne aranżacje, które z pewnością dodadza uroku Waszym wnętrzom. Niezależnie od tego, czy preferujecie klasyczny styl, czy nowoczesne rozwiązania, znajdziecie tu coś dla siebie. Zapraszam do oglądania. Święta Bożego Narodzenia to czas, kiedy domy świeca się magia, ciepłem i radością. Centrum świętowania bez wątpienia staje się wtedy salon. To tu rodzina i przyjaciele spędzają czas, tu biesiaduje się przy stole, tu rozpakowuje prezenty i śpiewa kolędy. Tutaj też ogląda się Kevina. Oto kilka wskazówek, jak przekształcić salon w miejsce pełne świątecznej magii. Pierwszy główny punkt świątecznego salonu – choinka. Jak ubrać choinkę? Choinka to serce świątecznej dekoracji w salonie. Wybierz drzewko, które najlepiej pasuje do przestrzeni i Twojego stylu. Sztuczna, a może naturalna? Decyzja należy do Ciebie, a obie opcje mają swój zalety i wady. Pierwszym krokiem w choinki jest wybór tematu. Możesz zdecydować się na tradycyjny styl, który opiera się na klasycznych kolorach świąt, takich jak czerwień, zieleń, złoto i srebro. Alternatywnie, możesz wybrać nowoczesny, minimalistyczny lub tematyczny styl, tak aby choinka odzwierciedlała Twoje osobiste preferencje i charakter wnętrza. Zacznij od podstawowych ozdób, takich jak światełka choinkowe, które stworzą bazę dla reszty dekoracji. Następnie dodaj duże ozdoby, takie jak bombki, girlandy czy wstążki, uzupełniając je mniejszymi elementami, jak ozdoby ręcznie wykonane. Zawieszki z personalizowanymi imionami lub zdjęciami. Oprócz standardowych ozdób, dodatkowe akcenty mogą dodać niepowtarzalnego charakteru Twojej choince. Gałązki jodły, szyszki, suszone owoce, a nawet zabawki czy małe prezenty umieszczone pomiędzy gałęziami mogą wnieść element autentyczności i ciepła do dekoracji. Czytaj więcej 15 najpiękniejszych pomysłów na świąteczną dekorację choinki. Drugie oświetlenie salonu na święta.
Światła są kluczowym elementem w tworzeniu atmosfery świątecznej. Dodaj lampki choinkowe do choinki, ale nie zapomnij także o umieszczeniu światełek na oknach, parapecie czy wzdłuż mebli. Możesz również wykorzystać świece, aby dodać ciepła i uroku. W świątecznym salonie najlepszy pomysł to światełka LEDowe, które zużywają do 15 razy mniej prądu niż tradycyjne żarówki. Trzecia dekoracja stołu na święta. Co wybrać? Jeśli planujesz posiłki świąteczne w salonie, udekoruj stoł świątecznymi serwetkami, obrusem, świecami i świątecznymi dekoracjami stołowymi. Wybierz kolory pasujące do reszty wystroju. Jak udekorować stół świąteczny? Najważniejsza zasada przy dekorowaniu stołu jest dopasowanie jego kolorystyki do barw dominujących w danym pomieszczeniu tak, aby nie tworzył on odrębnego akcentu. Idealne zestawy kolorystyczne, które prawie zawsze się sprawdzają, to połączenie bieli ze złotem lub srebrem. Na stole zawsze sprawdzi się także tradycyjne bożonarodzeniowe trio czerwień, zieleń i biel. Bardzo modnym połączeniem jest zieleń i złoto oraz pastele i złoto. Czwarte dekoracje świątecznego salonu, poduszki i pledi. Dodaj świąteczny akcent poprzez użycie poduszek i płędów w kolorach i wzorach związanych ze świętami. To prosta, ale skuteczna metoda dodania świątecznego klimatu do salonu. Jakie wzory na poduszkach się sprawdza? Co powiesz na tradycyjna kratę NP? Czerwono-zielona. Trudno o bardziej świąteczny akcent. Bardzo fajnie wyglądają również poduszki z wizerunkami zwierząt oraz poduszki w kolorze złotym. Piąte dekoracje ścienne w świątecznym salonie. Obrazy, girlandy, zawieszki i dekoracje ścienne w temacie świątecznym to doskonały sposób na stworzenie uroczego wystroju. Możesz wykorzystać również kartki z życzeniami, które staną się ozdoba i dodadza uroku świątecznego. Siódma muzyka i zapachy w świątecznym domu. Stwórz świąteczny nastrój poprzez ustawienie listy ulubionych świątecznych piosenek oraz wykorzystanie świątecznych zapachów. Świeże choinkowe perfumy, świece z zapachem cynamonu lub pomarańczy dodadza dodatkowego uroku. Ósme własne akcenty. Dodaj do salonu swoje własne akcenty świąteczne. To mogą być ozdoby robione własnoręcznie, pamiątki z dzieciństwa czy przedmioty, które mają dla Ciebie szczególne znaczenie. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu na temat dekoracji salonu na święta. Mamy nadzieję, że nasze propozycje i aranżacje zainspirują Was do stworzenia wyjątkowej atmosfery w Waszych domach.
Pamiętajcie, że święta to czas radości i bliskości, a odpowiednia dekoracja może dodać magii tym chwilom. Zachęcamy do dzielenia się swoimi pomysłami i zdjęciami w komentarzach. Życzymy Wam wspaniałych świąt!